Hej, Penny, widzę, że znalazłaś nowy sposób na rozładowywanie ładunku. Haha, doskonale! Dobra robota, Carl. To trochę przypomina mi grę Tetris. Czy znasz tą grę wideo? O, chyba przyjąłeś na główkę. Musisz mieć oczy dookoła głowy, przyjacielu. Ktoś w mieście ma kłopoty. Dzieciaczki przebrały się za Avengersów i bawiły się przy kanale. Wtedy most zwodzony otworzył się, żeby przepuścić Bobiego. Jedno z dzieciaczków postanowiło przeskoczyć most. Niestety ta zabawa nie skończyła się dobrze. Dzieciaczki spadły z mostu i wylądowały na pontonie, który ciągnie Bobby. A w dodatku Bobby dostał młotem Thora i stracił przytomność.
Hmm? Malamaya, Malabara.
Tak jest, superciężarówko. Musimy ich natychmiast uratować.
Aha. Enato, Michumo.
Superciężarówko, mówisz, że nie możesz pomóc im z brzegu kanału?
Ya, Balaba, Balinda.
Musisz wejść do wody.
Aha.
I co teraz zrobisz, superciężarówko?
Alabayagana.
Złapiesz dzieciaczki w swoją siatkę? Muszę to zobaczyć. Ciekawe, jak działa ta siatka. Jest uratowane! Dzieciaczki, jedźcie wzdłuż kanału za superciężarówką. O nie, ten magnes przyczepił się do siatki. Nie możemy pozwolić, żeby wpadł do wody. Zrób coś, superciężarówko. Jesteście wszystkie całe? Haha, widzę, że świetnie się bawicie w tym niebezpieczeństwie.
Malimo. Malemaya.
Mamy teraz jeszcze jeden problem. Bobby wciąż jest nieprzytomny. Musimy go zatrzymać, zanim dostanie się do oceanu. O nie, siatka nie zadziałała. Bobby jest zbyt duży i ciężki na nią.
Oh.
Masz pomysł? Czy to czas, żeby użyć twojego gadżetu? Laser telekinetyczny? Tak jest! Spróbuj zatrzymać Bobiego. Bob jest bardzo ciężki, ciągnij mocno, superciężarówko. Chcecie mu pomóc, dzieciaczki? W końcu jesteście Avengersami. O nie, superciężarówka się męczy, zaraz straci siłę. Bobby, obudź się, zaraz wpłyniesz do oceanu. Tak, udało się! Bobby i superciężarówka są uratowani.
Ha. Hashim. Balaba.
Superciężarówka ma rację, dzieciaczki. Musicie zawsze pomyśleć dwa razy, zanim coś zrobicie. Bo to, co zrobiliście, było niebezpieczne. A przy okazji, wasze kostiumy są rewelacyjne. Hmm, Walter, czy ty przypadkiem nie oszukujesz? Karl, chyba coś jest za tobą. Haha, Walter, złapałeś Karla. Chyba ktoś potrzebuje pomocy. Karl, musimy jechać.
Aha.
Ups, haha. Lili jechała z dzieciaczkami tunelem, kiedy nagle coś zablokowało wyjazd. To była gigantyczna kulka pchana przez Billy'ego.
Już dobrze, Lili. Super ciężarówka przybyła z pomocą. Super ciężarówko, ta misja wymaga silnego pojazdu. Młot pneumatyczny? Wow, super ciężarówko! Lili, cofnij się trochę z dzieciaczkami. Ziemia może się zatrząść. Co się stało, Bini? Coś zauważyłeś? Niebezpieczeństwo? O nie, super ciężarówko, uważaj! Ach, mało brakowało. Wy też jesteście cali? Super ciężarówko, to nie działa. Ta kula jest zbyt twarda. I co teraz zrobimy? Użyjesz ciśnienia powietrza, żeby wypchać kulkę z drugiej strony? Tylko jak wygenerujesz te ciśnienie? Użyjesz swojego gadżetu. Oczywiście!
Super ciężarówko, a dokąd ty jedziesz? Na drugą stronę tunelu? Chcesz użyć swoich reaktorów, żeby stworzyć ciśnienie powietrza w środku? Okej, zobaczmy, czy to podziała. Super ciężarówko, kula odblokowała tunel, ale teraz toczy się. Szybko, musisz ją zatrzymać. Wow, super ciężarówko, tak mało brakowało. Uratowałeś naszych przyjaciół. Jesteś bohaterem. Billy, tak z ciekawości, a po co ci ta wielka kula? Zaraz nam pokażesz? Wow! To jest wielki globus. Czyż on nie jest piękny, Lili? Dziękujemy, super ciężarówko. Nie dość, że uratowałeś dzieciaczki, to jeszcze pomogłeś Billiemu dokończyć ten piękny projekt. Do zobaczenia!